Naprawdę dziś nie zrobię żadnego bohaterskiego czynu? Dziewczyny, też to widzicie? To dziecko! Ktoś je tu zostawił. To ja je uratuję. Wszystko w porządku, maluszku? Wygląda na to, że potrzebujesz mamusi. No to teraz ta dzidzia będzie miała aż 3 mamusie. O, April, tak bardzo cię kochamy. Witaj w domu, słodziaku. Chyba potrzebujesz własnego kąta. Do dzieła! <laughs> No i jak ci się podoba, April? O, jesteś taka słodka. Czekaj, czemu płaczesz? Szczęśliwy traf! Dziewczyny, alarm! April płacze! Może chce zobaczyć coś fajnego? Zobacz, co umiem, malutka! Chyba jej się podoba. A teraz czas na nowy strój. Ale super! Udało się! Jesteśmy świetnym zespołem. O nie, znowu płaczę. Co teraz robimy? Spokojnie, dziewczyny, ja się tym zajmę. Potrzebujemy nowej pieluszki. Haha, to bułka z masłem. Ble, ktoś tu serio potrzebuje kąpieli. Szczęśliwy traf! Dobra, drużyno mamusiek, do roboty. Woda odkręcona. Gotowe? Jeszcze potrzebujemy piany. Zmyjemy cały brud. Cii, Dzidziu, nie płacz. O, spójrzcie teraz na nią. Nie, znowu płaczę. Szczęśliwy traf! Już wiem, April jest głodna. Witamy w piekarni Biedronki. A dzisiaj upieczemy super babeczkę. Wow, ale zapach! No dalej, zajadaj, kochanie. Ha? Nie lubi babeczek? Proszę, April, nie płacz, proszę. Chcesz zobaczyć sztuczkę? <laughs> Wszystkie dzieci kochają pizzę. Proszę państwa, zapraszamy do stolika. To najsmaczniejsza pizza w całym mieście. Wow, wygląda pysznie. Jedz śmiało. O nie, katastrofa. O, a może frytki, słoneczko? To jest pycha. Może ma za mało wybredny gust?
To zobaczmy, co powiesz na to. Dziewczyny, ja już nie wiem, co robić. Dobra, wszyscy ogarniamy się. Niemowlaki kochają mleczko. Każdy to wie. Wow, niesamowite. Udało ci się, Harley. Haha, bycie mamą jest całkiem fajne. O, April, jesteś taka urocza. Ale teraz naprawdę muszę lecieć ratować świat. Mam cię! Nigdzie już nie uciekniesz. Mylisz się, Lady Wi-Fi. To ty masz kłopoty. Wygląda na to, że przegrałaś, mała Biedronko. To miasto należy teraz do mnie. I wtedy śpiący książę i księżniczka wzięli ślub i żyli długo i szczęśliwie. Haha, śpisz, mamusiu? O, czas na przygodę! Hihi, nadchodzę! Mamusiu, obudź się! Pobawisz się ze mną? April, co ty tu robisz? Dobra, pogadamy później. Najpierw musimy zdjąć zaklęcie z tej biednej dziewczynki. Przysięgam, nie chciałam tego zrobić. Bardzo mi przykro. To wielkie nieporozumienie. Proszę, to twoje rzeczy. Dzięki, że nas uratowałaś, Biedronko. Bez mojej April bym sobie nie poradziła. To ona jest tu prawdziwą bohaterką. O, chyba na chwilkę przysnęłam. April, gdzieś ty była? I ciężko pracowała, ratując nasze miasto. Woda i słoneczko. To właśnie kochają te kwiatki. Ha, ręce do góry. Czego ode mnie chcesz? Kwiatki, no jasne. Idę na randkę.
Okay.
O, twój crush na pewno pokocha ten bukiet. Haha, jestem pewien, że Harley będzie zachwycona. O, zapomniałeś zapłacić za kwiaty. Ach, pogoda jest idealna na spacer, prawda? Dyniowe ciasto? A co to za dziewczynka z tobą? O, ptysiu, poznaj małą April. Trochę tak. Zostałam jej mamą. Haha, wygląda na to, że nasza paczka się powiększa. To dla ciebie, młoda damo. Hej ty, daj nam najsmaczniejsze lody, jakie masz. Tak jest! Proszę siadać. Zaraz przyniosę pyszne przysmaki. Lody, moje ulubione! O, zawsze marzyłem, żeby zostać tatą. A teraz czas na zabawę. Okej, dzieciaki, to teraz nasz teren. Lepiej stąd uciekajcie. I to szybko.
Juhu, czas na zabawę! O, Joker, będziesz świetnym tatą! To napad, wszyscy na ziemię! Dawajcie zabawki! Hihi, no dalej, April, pokaż, co potrafisz! No właśnie, lepiej uważajcie. O, jaka słodka mała superzłoczyńca! No dobra, gdzie są nasze zabawki? Tutaj. Heh, dobra robota. A co z kasą? Co tu się dzieje? Skąd macie te wszystkie zabawki? Chyba już wiem. Okradliście sklep z zabawkami, prawda? Joker, to twój pomysł? Jaki ty przykład dajesz tej dziewczynce? Ale się bawiliśmy i to się liczy. Ech, ale z ciebie sztywniara. Musisz odejść, Joker. Ty tu nie pasujesz. Ech, jak mogłaś to zrobić, Harley? Muszę teraz iść odpracować wasze psoty. Bardzo przepraszamy, Biedronko. Przepraszam, to chyba należy do ciebie. Dzięki, Biedronko. Jesteś prawdziwą bohaterką. Proszę bardzo, twoje pieniądze. Super, nie wyleją mnie z pracy. Bardzo mi przykro z powodu tego, co się stało. Dzięki, ale to i tak nic nie zmieni. Wygląda na to, że mamy kłopot. Ale dam radę to naprawić. Wzywam moc Biedronki! Wow, wszystko wróciło do normy! Niesamowite! Nie słyszę was. Gdzie wasze brawa? Nikogo tu nie ma. Chyba jestem totalnym beztalenciem i nigdy nie będę miała fanów. Mamusiu, wróciłam! O, cześć, April! A może wystąpimy razem? Co ty na to? Brawa dla April i Pomni, kochani! Jesteście niesamowite! Cudownie! Jej, udało się, April! To jej pierwszy dzień w szkole. Bądź grzeczna. I przynieś same piątki. No dobra, czas na mega psikus. Hihi, no dalej, kto jest ze mną? Wszystkie nudne lekcje są odwołane. Hej, kto zakluczył drzwi? To skandal! April, muszę porozmawiać z twoimi rodzicami. Może dziś pan weźmie sobie wolne, panie psorze? Zapamiętaj to sobie, młoda damo. Pożałujesz tego. No to kto chce rysować ze mną? Super pomysł!
Czas na krótką przerwę. To najlepszy dzień w szkole ever. April to bez wątpienia nasza najgorsza uczennica. Ale panie dyrektorze, ona dziś przejęła stołówkę. I pozwoliła dzieciakom jeść tylko fast foody. Ach, trudno mi w to uwierzyć. Potem odwołała lekcję WF-u. Zamiast tego zorganizowała jogę. To niedopuszczalne. Oficjalnie ją wyrzucamy. Czy to naprawdę konieczne, panie dyrektorze? Zakaz wstępu do szkoły. Przepraszam, ja tylko chciałam się trochę zabawić. Wiecie co? Przydałby nam się... Tada! Wypad na weekend! Super pomysł, Pomni! Kocham was, mamusie! Życzymy miłego lotu, panie i panowie. Prosimy zapiąć pasy bezpieczeństwa. Oficjalnie startujemy! Juhu! Przygodo, nadchodzimy! Ach, czysta perfekcja. Tak, to najlepsze, co mogło się zdarzyć. Zbudujemy największy zamek z piasku na świecie. Proszę, pani doktor! Musi pani pomóc mojej mamie. Ona się źle czuje. Zrobimy co w naszej mocy, księżniczko. Dobrze, proszę pani. Zbadamy panią. Niedobrze. O nie, ona odeszła. Przykro mi, księżniczko Candy. Twojej mamy już z nami nie ma. O, mamusiu, nigdy cię nie zapomnę. Zawsze będziesz w moim serduszku. Nie mogę tu dłużej zostać. Czas znaleźć nowy dom. Żegnaj, Avatar World. I ruszamy. Następny przystanek Toca Boca. Chyba dotarłam. Już mi się tu podoba. Przepraszam pana, chciałabym wynająć najlepszy apartament. A, księżniczko Candy, witamy serdecznie. Proszę za mną, to nasz najdroższy luksusowy apartament. Wow, ale tu elegancko. Dobra, czas się odświeżyć. A teraz pora na zabawę. Zacznijmy dzień od kąpieli. Ale super! Co dziś na obiad? Oczywiście świeże owoce, pyszne i zdrowe. A teraz czas pozwiedzać miasto. Co to takiego? Jakiś pokaz? Zapowiada się ciekawie. Poproszę bilet. I zaraz się zacznie. Przywitajcie niesamowitą Pomni, kochani! Gotowi na zabawę?
Wow, niesamowite! Wygląda na to, że występ się udał. O, Pomni, byłaś dziś cudowna. Może pójdziemy coś zjeść? Poprosimy dwie porcje. Smacznego, dziewczyny! Ale pachnie! Pycha! Dobra, bestii. Teraz czas na zakupy. Wow, ile tu rzeczy! I jak? Co myślisz? To nie to. Poszukajmy czegoś innego. No i jak wyglądam? Wow, Candy, wyglądasz bosko! W takim razie to biorę. A ja wezmę to. Super wyglądasz, Pomni! Dzień dobry wszystkim. Czas na poranną kąpiel. Hejka, jestem Kaufmo. Cześć, jestem Candy. Miło cię poznać. Hihi, pogoda jest dziś idealna, prawda? O, Candy, jesteś taka piękna. Umówiłabyś się ze mną? Z przyjemnością. To najlepsza kawiarnia w mieście. Smacznego! Proszę, nasz super romantyczny deser. Ale tu słodko. I jedzonko też jest pycha. Okej, Kaufmo, muszę cię zapoznać z moją bestii. Jestem pewna, że się polubicie. Gotowi na dzisiejszy występ? Ale najpierw musimy coś załatwić, bestii. Może postawię wam pyszną kolację? No dalej, jedzcie śmiało. Muszę na chwilę wyjść. Nie nudźcie się beze mnie. O, Kaufmo, jesteś taki wspaniały. Myślę, że jesteśmy sobie pisani. Wróciłam. Dobrze się bawicie? Ale pycha. Dobra, Kaufmo, czas się zbierać. Witaj w moim apartamencie. Czuj się jak u siebie. I czas na kolejny cudowny dzień. Ale z ciebie śpioch, kochanie. Dobra, nie będę ci przeszkadzać. Ach, to jest po prostu cudowne. W końcu jestem wolny. O, Pomni, moja ukochana. Tak bardzo za tobą tęskniłam, skarbie. Co się tu dzieje? Zdrajcy! Jak mogliście mi to zrobić? Dobra, koniec tego. Odchodzę. O, bestii, tak mi przykro. To było przegięcie. Już nigdy nie wrócę do Toca Boca. Hihi, Miga World to idealne miejsce dla księżniczki takiej jak ja. Wow, jak tu pięknie. Dzień dobry, chciałabym kupić to mieszkanie. Witamy i dziękujemy za zakup, księżniczko. Teraz mamy miejsce tylko dla siebie. Marzenia się spełniają. Może ugotujemy coś pysznego? Mięsko, warzywa, gdzie są słodycze? Trzeba szybko to zmienić. Zaczynamy królewskie zakupy.
Ale to apetycznie wygląda. Biorę to, proszę pana. Dziękujemy za zakupy, wasza wysokość. Juhu! Cukru nigdy za wiele! Jestem pewna, że będę tu bardzo szczęśliwa. O, strasznie bym coś przekąsiła. O nie, lodówka jest pusta. I chyba skończyły mi się pieniądze. Co ja teraz zrobię? Dzień dobry, szukam pracy. Zatrudnicie mnie? Tak, potrzebujemy nowej kelnerki. Możesz zacząć od razu, księżniczko. I dam sobie radę, bez problemu. Dzień dobry. Poproszę coś do jedzenia. Już się robi. Dzisiejsza specjalność to burgery. Ale nie zapominajmy o frytkach. Spróbujcie znaleźć lepszy duet. Patrzcie i uczcie się od mistrzyni. Pokochacie to. Gotowe. Smacznego. Wow, dziękuję bardzo, księżniczko Candy. <laughs> Tylko robię swoje, proszę pana. Hejka, da się tutaj coś zjeść? Już się robi. Prościzna. Spójrzcie na to kulinarne dzieło sztuki. Dalej, zajadajcie. Wow, jesteś w tym świetna. A tak w ogóle jestem Jax. Może się odwdzięczę romantyczną randką? Ale super. I tak przydałoby mi się trochę odpoczynku. To wszystko dla ciebie, księżniczko. Wow, jesteś taki romantyczny. Myślę, że byliśmy sobie pisani, Candy. Ale to jeszcze nie koniec randki. Haha, mam nadzieję, że jesteś gotowa, kochanie. No i jak ci się podobało, księżniczko? O, Jax, to takie słodkie! No to kontynuujmy randkę. O, kocham ten film! A, przepraszam, zaraz wracam. Spokojnie, wasza wysokość. Haha, fajny masz domek. No dalej, jedz, kochanie. Sama robiłam. Jesteś po prostu najlepsza, Candy. Dobranoc, skarbie. Czas na małego psikusa. Sama jesteś sobie winna, że się we mnie zakochałaś. Haha, już nie będziesz potrzebować tej kasy. To dziwne. Jax, gdzie jesteś? O nie, on mnie zostawił. I jeszcze mnie okradł. Chyba już nic mi nie zostało. Może czas w końcu wrócić do domu.
Ach, Avatar World. Tęskniłam za tym miejscem. Fiu, w końcu wróciłam. Ale co mam teraz zrobić? Już wiem, zostanę piosenkarką. Dzień dobry, jestem księżniczka Candy i chciałabym zostać waszą nową gwiazdą. Świetnie się składa. Od dawna szukaliśmy piosenkarki. Hihi, na pewno sobie poradzę. Hej wszystkim! Gotowi na dzisiejszy występ? Przed wami nasze niesamowite trio! Wspaniałe, cudowne, brawo! Mamy nadzieję, że wpadniecie też na nasz następny koncert. No to co? Świętujemy sukces! Tutaj robią najlepsze burgery. Zaraz się sami przekonacie. To jest po prostu magia. Smacznego, kochani! Cieszę się, że się poznaliśmy, Candy. W tym tempie zostaniemy największymi gwiazdami Avatar World. Dobra, muszę lecieć. Zaraz mam próbę. O, Candy, myślę, że jesteśmy sobie przeznaczeni. Zapraszam cię na przyjęcie. Impreza! Tańczmy do rana! Candy, wyjdziesz za mnie? Tak, o tak, zgadzam się. O, Candy, jesteś taka piękna. Nigdy cię nie zostawię. Przenigdy. Bądźmy razem na zawsze. O, jesteście tacy uroczy. Gratulacje. Biegnij i baw się dobrze, Mary. Spokojnie, jest w dobrych rękach. Spodoba ci się tutaj, kochanie. W porządku, udało się. Mam nadzieję, że będziesz się dziś dobrze zachowywać, Alice. Och, jaka z niej niegrzeczna dziewczynka. Dzieci, poznajcie Alicję. Bądźcie mili. Ach, dzieci na pewno pokochają tę owsiankę. Juhu! Udało mi się! Och, co za nuda! Teraz się dobrze bawię. Ła, moja wieża! Mam nadzieję, że jesteście gotowi na obiad. Śmiało, zajadajcie, dziewczynki. Chcę się bawić, pobawmy się! Daj mi to, to moje. O, mamusiu! Ha, ale z ciebie beksa. Kochanie, nie płacz. W końcu znajdziemy twojego puszka. A teraz może pobawisz się jeszcze trochę? To teraz moja zjeżdżalnia. Mamo! Nie martw się, kochanie, jestem przy tobie. Oczyścimy cię, dobrze? Widzisz? Jesteś jak nowa. Chodźcie, kto chce się ze mną bawić? Masz ochotę na przejażdżkę, Mary? Wiedziałam, że ci się spodoba.
Dobrze, dzieci. Mamy nową dziewczynkę w naszej klasie. Poznajcie Alice. Alice? O, tylko nie ona. Szkoła jest taka nudna. Dzisiaj zaczynamy nowy przedmiot. Otwórzcie podręczniki i... Matematyka to świetna zabawa. Ale ja po prostu nie mogę poradzić sobie z Alice. Co ja teraz zrobię? Nie martw się, kochana. Pomożemy ci. O, dziewczyny, to takie słodkie z waszej strony. Teraz to wygląda apetycznie. Chyba zapomniałam witamin. Zaraz wracam. O, Alice, cześć. Wybacz, trochę się spieszę. Aha, to są moje witaminy. Zwolnij trochę, ofiaro. Aui! Ech, dokładnie wiem, kto za tym stoi. Wow, Mary! Fajnie z twojej strony. Dziewczyny, ona znowu mi dokucza. W porządku, czas dać jej nauczkę. Jesteś bardzo niemiła, Alice. Nigdy więcej nie znęcaj się nad Mary. I już, kochana, problem rozwiązany. Dzięki, dziewczyny. Jesteście najlepsze. Haha, cóż, do jutra. W porządku, zaproszenia na imprezę są prawie gotowe. Hej, dziewczyny, przyjdziecie na moje urodziny? Oczywiście, że tak, Mary. Co? Ktoś powiedział urodziny? O, będzie tak fajnie. Cześć, Penny. Chciałabym zaprosić cię na moje urodziny. Haha, jasne, przyjdę. Nie możecie sobie pozwolić na przegapienie mojej imprezy, kochani.
Okay.
Wow, założę się, że będzie świetna zabawa. Haha, tak, nie pozwolę na to, kochana. A halo? Tak, tu mama Mary. Moja biedna córeczka właśnie się rozchorowała. Obawiam się, że impreza jest odwołana. Teraz dostaniesz za swoje. Juhu! Hurra! Ale zabawa! Co? Jest chora? Jakie to dziwne. Była zupełnie zdrowa. Widziałyśmy ją przed chwilą. Ha, wezmę to. Co? Mówi pani, że chora? To straszne. O, biedna Mary. O, gdzie są wszyscy twoi przyjaciele? Już prawie czas. O, nikt mnie tak naprawdę nie lubi. Powinniśmy odwiedzić Mary. Haha, będzie taka zaskoczona. Mary, myśleliśmy, że jesteś chora. Tak, twoja mama dzwoniła do nas wcześniej. Co? Nie wydaje mi się. W każdym razie to oznacza, że możemy zacząć imprezę. Wszystkiego najlepszego, Mary!
Hej, Mary, chcesz się dzisiaj spotkać? <laughs> Zabierasz mnie na randkę, Jack? Z przyjemnością. Muszę tylko najpierw tu posprzątać. O, Jack, jesteś najlepszy. Tak bardzo cię kocham. Rany, uwielbiam tańczyć. Co? Ślub? Gratulacje, baby.
Wow.
Zostańmy razem na zawsze, Mary. Nie pozwolimy, by cokolwiek stanęło między nami. Och, znowu muszę iść do pracy. Ups, nie chciałam. O, no i po pizzy. Czas zacząć od nowa. Uff, o, po prostu mam pecha. Dobra, gdzie powinnam pójść? Haha, naprzód, ku przygodzie! Hej, już mi się tu podoba. Chyba znalazłam pracę moich marzeń. Nie masz mi tego za złe, prawda? Hej, stój! To moje! Słucham? Jestem tu w sprawie pracy pokojówki. Cześć, jestem Lily! A ja Emily. Alice, to ty? Jesteś w samą porę. Przydałaby mi się pomoc w sprzątaniu. Możesz zacząć od razu. Haha, jestem w tym świetna. To miejsce będzie lśnić w mgnieniu oka. O tak, to idealna okazja do zrobienia psikusa. To będzie świetna zabawa. O. Dobra, kto to zrobił? Powiedzcie mi natychmiast. Chyba wiem. Dziewczyny, tak bardzo za wami tęskniłam. Och, nie uwierzycie, kogo mam za pokojówkę. To Alice. I tak bardzo się zmieniła. Hej dziewczyny, myślicie, że tak umiecie?
Oh, wow.
Wow, jesteś niesamowita, bestie! Wasze napoje. Dziękuję, Alice. Hej, chcesz popływać? Czy to nie fajne? Haha, czuj się jak u siebie, Alice. W porządku, posprzątajmy trochę. To takie proste. Lepiej uważaj, Alice. Mamy dla ciebie niespodziankę. Cześć, Alice. Co teraz planujecie? Au! Och, jesteście takie niegrzeczne. A ona po prostu nie ma poczucia humoru. <laughs> To jeszcze nie koniec. Czas na nasz popisowy numer. Co tu się dzieje? Znowu wy, dziewczyny? Poważnie. Chyba niedługo odejdzie. Pomóż mi, siostrzyczko. Nieźle, udało się.
Haha, czas zacząć to przedstawienie. O nie, pomocy! Emily źle się czuje! Dziewczyny, co się stało? Po prostu nagle zachorowała.
Huh?
Hej, potrzebujemy tu lekarza! To nagły wypadek! Dzięki Bogu, że pani jest. Zaraz, dlaczego... Czy ty właśnie nie... Co to był za głupi żart, proszę pani? Ale przysięgam, one próbowały... Dobra, dziewczyny, to była przesada. Hej, Alice, dajmy już spokój tym kłótniom, co? Tak, jasne. Możemy zostawić to w przeszłości. Dobra, dziewczyny, słuchajcie. Alice jest moją koleżanką. To znaczy, że nie powinnyście jej robić więcej psikusów. Zrozumiano? Tak, mamusiu. Przepraszamy, Alice. Jestem pewna, że teraz się dogadamy, dziewczyny. Ciekawe, kto to może być. Przepraszam, czy to tutaj mieszka Courtney? Obawiam się, że pomyliłaś domy.
Shoo.
Cześć, poproszę jedną kawę. O, co za doborowe towarzystwo. Wyglądasz czarująco, panienko. Dzięki. <laughs> A teraz przepraszam, ale muszę lecieć. Ach, jaką mamy dziś wspaniałą pogodę. O tak, to idealna okazja na randkę. <laughs> Ale nie dzisiaj. Dzisiaj idę na zakupy. Muszę wyglądać jak najlepiej. Kochanie, to jest niesamowite. Martin? Nie mogę uwierzyć własnym oczom. Wiem, co tu się dzieje, Martin. To oficjalnie koniec. Jak mogłaś mi to zrobić? Myślałam, że jesteśmy przyjaciółkami. O nie, przepraszam.